Mamy wspaniałą listę, wspaniałych kandydatów, świetnie przygotowanych, merytorycznie, z doświadczeniem i samorządowym, i jeśli chodzi o obszary związane z przedsiębiorczością, z edukacją, służbą zdrowia, a właściwie z rolnictwem, bo gospodarka jest najważniejsza, bo gospodarka, rozwój przedsiębiorczości zapełnia, nie tylko zapewnia, ale zapełnia budżet, który jest niezbędny, aby móc realizować programy społeczne.
Witamy pana Siekierskiego!
Słowa podziękowań naszym wyborcom za spotkania, te rozmowy, dyskusje wzbogaciły nasz program, dały nam dużo różnych propozycji. Były to miłe spotkania, czasami trudne, ale nie oczekiwaliśmy, że będzie łatwo. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy tym wszystkim, któryśmy spotkali na tym naszym szlaku wyborczym. Chcę jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za udział w wyborach. Pokazaliśmy, że w ważnych sprawach dla Polski, dla Polaków jesteśmy razem i chcemy uczestniczyć w procesie zmian. Łączy nas Świętokrzyskie. Ja jestem stąd i mnie zależy.